Ten kapitał się gdzieś tam kumulował i za te pieniądze wspólnie podjęliśmy decyzję, że kupimy działkę. I tak kupiliśmy działkę za milion złotych.
No więc, yy, moi drodzy, Dominik powiedział co, jak, w jaki sposób ogarnął kasę, bo oczywiście w komentarzach zawsze hejterzy piszą, że to niemożliwe, że taka młoda osoba, tak jak przy ostatnim odcinku z Bartkiem, zarzucano mu, słuchajcie, wszystko i dziwi mnie, że w Polsce jest takie podejście, że z jednej strony jak ktoś w jakiś sposób sobie poradzi, właśnie zrobi coś ze współinwestorem, nie wiem, nawet pożyczy od ciotki pieniądze, to ludzie piszą, a on dostał, on pożyczył, ja też bym tak potrafił zrobić. Więc u nas się odbiorcom, albo w większości odbiorcom, czyli tym osobom, które rzeczywiście nic nie robią, i mówię to specjalnie hejterzy do was, czyli wam się nigdy nie da dogodzić, bo dla was zawsze jest coś nie tak. Ale teraz, żeby już nie przedłużać i nie dawać zbyt dużo energii i uwagi tym osobom, które wiecznie narzekają, to zapytamy Dominika, a w zasadzie ja, bo tu nie ma nikogo innego, o to, jak wygląda jego nowa inwestycja.